Księżycowe bajki.
Miś Tuliś i zepsuta huśtawka. Czy zdarzyło ci się kiedyś zrobić coś, czego od razu pożałowałeś? Coś, co sprawiło, że w twoim brzuszku pojawił się ciężki i nieprzyjemny kamyczek, a serduszko chciało się schować gdzieś bardzo głęboko? Miś Tuliś przeżył kiedyś taki dzień. Posłuchaj tej historii o wielkiej kłótni, zepsutej zabawce i o tym, jak trudna, ale ważna jest sztuka naprawiania. Nie tylko rzeczy, ale i przyjaźni. W samym sercu starego lasu, na małej, ukrytej polance, znajdowało się ulubione miejsce zabaw wszystkich młodych zwierzątek. Nie rosły tam najpiękniejsze kwiaty ani najsłodsze jagody. Było tam coś o wiele lepszego. Była tam huśtawka. Nie była to zwykła huśtawka. Zbudował ją wiele, wiele lat temu tata Miś razem z tatą Jeżyka Tuptusia. Była to solidna, drewniana deseczka zawieszona na dwóch grubych, mocnych lianach, które zwisały z potężnej gałęzi starego dębu. Ta huśtawka była świadkiem setek przygód i tysięcy wybuchów śmiechu. To na niej miś Tuliś nauczył się latać wysoko, aż do liści, a Jeżyk Tuptuś odkrył, że kiedy się mocno rozbuja, jego kolce śmiesznie świszczą na wietrze. Ta huśtawka była symbolem ich przyjaźni. Pewnego słonecznego, letniego popołudnia Tuliś i Tuptuś postanowili spędzić cały dzień właśnie na tej polance. Słońce grzało tak przyjemnie, że aż chciało się leżeć na trawie i patrzeć na chmury, ale energia rozpierała ich tak bardzo, że od razu pobiegli do huśtawki. Ja pierwszy! Zawołał Tuliś, bo był trochę większy i szybszy. Dobrze, ale potem ja! Zgodził się bez problemu Tuptuś. Tuliś usiadł na deseczce, a Tuptuś zaczął go mocno rozpychać. Wyżej, jeszcze wyżej! Wołał Tuliś, śmiejąc się w głos. Wiatr rozwiewał mu futerko na uszach, a świat wirował wesoło przed oczami. Czuł się jak ptak. Po 10 wspaniałych lotach zeskoczył z huśtawki. Teraz twoja kolej, Tuptusiu. Jeżyk usiadł na huśtawce, a Tuliś zaczął go rozpychać. Ale ponieważ Jeżyk był o wiele lżejszy, huśtawka leciała jeszcze wyżej i szybciej. Tuptuś piszczał z radości, a jego małe nóżki fikały w powietrzu.
Bawili się tak na zmianę przez długi czas. Byli najlepszym zespołem. Jeden pchał, drugi się huśtał. Ich śmiech niósł się po całym lesie. Ale po jakimś czasie Tuliś, który właśnie skończył swoją turę, poczuł, że chciałby jeszcze. Jeszcze tylko raz. Tuptusiu, mogę jeszcze raz? Tylko jeden mały raz? Zapytał, kiedy Jeżyk miał właśnie siadać na deseczce. Tuptuś zawahał się. Ale Tulisku, teraz moja kolej. Umówiliśmy się. Wiem, ale proszę, tylko tak króciutko, nalegał Tuliś. Tuptuś był dobrym przyjacielem, więc westchnął i zgodził się. No dobrze, ale tylko jeden raz, a potem ja, dobrze? Dobrze, dobrze, obiecał Tuliś i szybko wskoczył na huśtawkę. Ten jeden raz był wspaniały, ale kiedy Tuliś zeskoczył, wcale nie miał ochoty oddać huśtawki. Chciał jeszcze. W jego serduszku obudził się mały, samolubny chochlik, który szeptał: jeszcze, to takie przyjemne, nie oddawaj mu, ty jesteś większy, więc powinieneś huśtać się dłużej. Kiedy Tuptuś podszedł do huśtawki, Tuliś zastąpił mu drogę. Ja jeszcze nie skończyłem, powiedział głosem, który nie brzmiał jak jego własny. Jak to nie skończyłeś? Zdziwił się Tuptuś. Obiecałeś, że tylko jeden raz. Zmieniłem zdanie. Teraz ja się huśtam, odparł Tuliś, krzyżując łapki na piersi. Tuptuś poczuł, że robi mu się przykro. Jego nosek zaczął drgać. To niesprawiedliwe, Tulisku. Jesteś samolubny. A ty jesteś mały i kłujący, odkrzyknął Tuliś, a słowa te, złe i nieprzemyślane, wyskoczyły z jego ust, zanim zdążył je powstrzymać. Twarz Tuptusia skurczyła się, jakby zjadł coś bardzo kwaśnego. W jego oczach pojawiły się łzy. Nieprawda! Krzyknął. Jesteś złym przyjacielem. I skoro tak, to ja w ogóle nie chcę się z tobą bawić. I Tuptuś zrobił coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Podbiegł do huśtawki i z całej siły pociągnął za jedną z lian. Nie chciał jej zepsuć. Chciał ją tylko zabrać, żeby Tuliś nie mógł się na niej huśtać. Ale liana była stara, a Tuptuś w złości pociągnął mocniej niż myślał. Rozległ się głośny, trzaskający dźwięk.
Trask! Liana, która przez tyle lat nosiła ich obu, nie wytrzymała. Pękła. Drewniana deseczka uderzyła z głuchym hukiem o ziemię, a druga cała liana bezwładnie zawirowała w powietrzu. Huśtawka była zepsuta. Na polanie zapadła nagle głęboka, ciężka cisza. Słychać było tylko szum drzew, który brzmiał teraz jak smutne westchnienie. Tuliś i Tuptuś stali i patrzyli na zepsutą huśtawkę. Ich złość nagle gdzieś wyparowała. Na jej miejsce pojawił się szok i wielki, ogromny smutek. Ich ukochana huśtawka, symbol ich przyjaźni, leżała zniszczona na ziemi. Tuptuś pierwszy odzyskał głos. Ale to nie był jego normalny, piskliwy głosik. To był cichy, drżący szept. To twoja wina, powiedział, wskazując na Tulisia swoimi małymi, drżącymi paluszkami. Gdybyś nie był samolubny, to bym się nie zdenerwował i nie pociągnąłbym za lianę. Moja wina? Krzyknął Tuliś, czując, jak w jego brzuszku rośnie wielka, gorąca kula wstydu i chęci obrony. To ty ją zepsułeś, to ty za nią pociągnąłeś, ja jej nie dotykałem. I zaczęli się kłócić, ale nie była to zwykła kłótnia. To była kłótnia pełna bólu i wzajemnego oskarżania. Rzucali w siebie słowami, które były ostre i kłujące jak kolce jeża. Każde słowo miało na celu zranienie drugiego, żeby samemu poczuć się trochę mniej winnym. Już nigdy więcej nie będę twoim przyjacielem, krzyknął w końcu Tuptuś, a z jego oczu popłynęły wielkie łzy. I bardzo dobrze. Nie potrzebuję takiego przyjaciela, który wszystko psuje. Odkrzyknął Tuliś. Tuptuś odwrócił się i płacząc pobiegł w stronę swojego domku pod krzakiem dzikiej róży. Tuliś został sam na polanie ze zepsutą huśtawką. Usiadł na trawie i patrzył na zniszczoną deseczkę. Czuł się okropnie. Kiedy złość opadła, została tylko pustka i wielki, ciężki kamień wstydu w brzuchu. Wiedział, że Tuptuś miał rację. To wszystko zaczęło się od jego samolubstwa. Ale wiedział też, że to Tuptuś pociągnął za lianę. Czyja to była wina? A może obydwu?
Siedział tak długo, aż słońce zaczęło chylić się ku zachodowi. Polana bez śmiechu przyjaciół wydawała się obca i smutna. Tuliś czuł się najbardziej samotnym misiem na świecie. Nagle usłyszał za sobą spokojne kroki. To był borsuk Ambroży, który wracał z przechadzki po lesie ze swoim koszykiem pełnym ziół. Zobaczył zepsutą huśtawkę i smutnego Tulisia. Witaj, Tulisku, powiedział cicho, siadając obok niego. Widzę, że na tej polanie wydarzyła się dziś burza. I nie mówię o pogodzie. Tuliś pociągnął nosem i opowiedział Ambrożemu o wszystkim. O swojej chciwości, o złości Tuptusia, o pękniętej lianie i o okropnych słowach, które sobie powiedzieli. Czyja to wina, panie Ambroży? Zapytał na końcu, a jego głos był pełen łez. Borsuk Ambroży westchnął i popatrzył na zepsutą huśtawkę. Wiesz, Tulisku, kiedy pęka przyjaźń, szukanie winy jest jak próba złapania wiatru. Zawsze gdzieś ucieknie. Kiedy dwoje przyjaciół się kłóci, wina jest jak deszcz. Spada po trochu na każdego z was. Ty posadziłeś małe, samolubne nasionko, a Tuptuś podlał je swoją złością. I z tego wyrosło wielkie, kolczaste drzewo kłótni, które złamało waszą huśtawkę. Tuliś patrzył na niego ze łzami w oczach. To co teraz? Czy to znaczy, że już nigdy nie będziemy przyjaciółmi? To zależy, odparł mądrze borsuk. Zepsute rzeczy można próbować naprawić, a zepsute przyjaźnie też. Ale do tego potrzeba czegoś o wiele trudniejszego niż młotek i gwoździe. Potrzeba trzech bardzo ważnych narzędzi. Odwagi, żeby przyznać się do swojego błędu, pokory, żeby powiedzieć przepraszam i chęci, żeby razem coś naprawić. Borsuk wstał. Myślę, że w moim warsztacie znajdzie się kawałek mocnego sznura. Ale sam nie dam rady naprawić tej huśtawki. Potrzebuję dwóch pomocników, dwóch przyjaciół, którzy zechcą pracować razem. Idę po sznur. A ty, Tulisku, masz teraz zadanie. Musisz zdecydować, czy chcesz być sam ze swoją racją, czy razem ze swoim przyjacielem. I borsuk Ambroży odszedł w stronę swojego domku, zostawiając Tulisia samego z jego myślami.
Tuliś siedział przez chwilę w ciszy. Myślał o wszystkich wspaniałych chwilach, które spędził z Tuptusiem, o budowaniu tam, o szukaniu skarbów, o śmianiu się aż do bólu brzucha. Czy to wszystko miało się skończyć przez jedną głupią kłótnię? Poczuł, że przyjaźń Tuptusia jest dla niego o wiele ważniejsza niż to, kto miał rację. Wstał. Jego nogi były trochę ciężkie, ale serce było już lżejsze. Poszedł prosto w stronę domku Tuptusia. Stanął przed małą norką i zawahał się. A co jeśli Tuptuś nie będzie chciał go widzieć? Wziął głęboki oddech i cichutko zapukał. Drzwiczki uchyliły się i w szparze pojawił się zapłakany czerwony nosek Tuptusia. Czego chcesz? Mruknął Jeżyk. Tuliś przełknął ślinę. To była najtrudniejsza rzecz, jaką musiał w życiu zrobić. Tuptusiu, zaczął cicho. Przyszedłem cię przeprosić. Zachowałem się okropnie, byłem samolubny i powiedziałem ci przykre rzeczy. To ja zacząłem tę kłótnię. Proszę, wybacz mi. Tuptuś patrzył na niego przez chwilę w milczeniu. A potem z jego oczu znów popłynęły łzy, ale tym razem nie były to łzy złości. Ja ciebie też przepraszam, Tulisku, wyszeptał. Nie powinienem był niszczyć naszej huśtawki. Złość była silniejsza ode mnie. I ja też powiedziałem ci niemiłe rzeczy. Przepraszam. Stali tak przez chwilę, a całe napięcie i złość, które były między nimi, rozpłynęły się w powietrzu. Pan Ambroży poszedł po nowy sznur, powiedział Tuliś. Mówił, że potrzebuje dwóch pomocników, żeby naprawić huśtawkę. Pomożesz mi? Tuptuś kiwnął głową tak energicznie, że aż zatrzęsły mu się kolce. Oczywiście, że pomogę. Wrócili razem na polanę. Już po chwili przyszedł borsuk Ambroży, niosąc zwój nowej, mocnej liny. Praca była trudna. Musieli wspiąć się na drzewo, żeby przewlec linę przez gałąź. Tuliś jako silniejszy wciągał linę, a Tuptuś jako mniejszy i zręczniejszy wiązał skomplikowane węzły, których nauczył go jego tata.
Pracowali razem, w ciszy i skupieniu. Podawali sobie narzędzia, pomagali sobie nawzajem. To była ich wspólna praca, ich wspólna pokuta. Kiedy w końcu udało im się zawiesić deseczkę na nowej, mocnej linie, byli zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi. Huśtawka wyglądała jak nowa. Może nawet lepiej, bo była naprawiona ich wspólnym wysiłkiem. Stali i patrzyli na swoje dzieło. Wiesz co, Tulisku, powiedział cicho Tuptuś. Chyba powinieneś pierwszy się pohuśtać, bo to ty pierwszy przeprosiłeś. Tuliś uśmiechnął się. Nie, Tuptusiu, myślę, że powinniśmy pohuśtać się razem. Usiedli na deseczce obok siebie. Może było im trochę ciasno, ale za to bardzo wesoło. Borsuk Ambroży uśmiechnął się, popchnął ich lekko i polecieli w górę razem, a ich wspólny śmiech znów wypełnił całą polanę. Zrozumieli, że przyjaźń jest jak huśtawka. Czasem leci w dół, ale zawsze można ją z powrotem pchnąć wysoko w górę. Każdemu zdarza się popełnić błąd. Każdemu zdarza się powiedzieć coś, czego potem żałuje. To normalne. Jesteśmy tylko ludźmi, a misie są tylko misiami. Ale najważniejsze jest to, co robimy potem. Pamiętaj o trzech magicznych narzędziach. O odwadze, by przyznać się do winy, o pokorze, by powiedzieć przepraszam i o chęci, by razem coś naprawić. Bo zepsute zabawki można odkupić, ale prawdziwej przyjaźni nie da się kupić za żadne skarby. Trzeba o nią dbać, naprawiać ją i pielęgnować, a wtedy przetrwa każdą, nawet największą burzę.
Zasubskrybuj kanał Księżycowe Bajki.